Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Gdzie to przyjechaliśmy do Brodnicy, do kolegi Radosława Granicy. Przyjechaliśmy po przyczepkę, którą chcemy użyć tam u nas na loty w Czarnej Wodzie, a Radek akurat taką przyczepkę ma. Kolega Radek tutaj wprawdzie mieszka w Brodnicy, tu jest też oddział P Z H G P, tak?
Tak, tak, zero trzysta dziewiętnaście Brodnica,
Tak, ale ty lotujesz w oddziale zero czterysta dziewięćdziesiąt pięć Rypin.
pięćdziesiąt pięć Rypin Zachód.
To powiedz nam teraz tak tutaj, ile hodowców, ilu tu jest hodowców w oddziale yy, tym, którym ty lotujesz teraz?
Witam kolegów, koleżanki, hodowców z całej Polsce i nie tylko. Lotuję teraz w oddziale zero czterysta dziewięćdziesiąt pięć Rypin Zachód. Jest to dwadzieścia kilometrów na południe od mojej miejscowości. Obecnie w lotach gołębi starych zaczynało dziewięćdziesięciu hodowców, skończyło nas pięćdziesięciu, ale na loty młode przyszło trzydziestu sześciu kolejnych hodowców z sekcji kików, więc będzie już nas około stu dwudziestu, więc myślę, że to jest silny oddział jak, jak na obecne realia.
A powiedz jeszcze, przepraszam, a twój gołębnik położony względem innych gołębników jak jest w stosunku, w stosunku do kierunku lotów?
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o kilometraż, jest to praktycznie tak samo, ale leżę najdalej wysunięty na północ. Jestem najbardziej na północy.
Na północy.
Lecimy tak.
Aha, ale, ale latacie z kierunku zachodniego.
Tak, kierunek zachodni lecimy na yy, trzysetki to jest Chojna, to jest pod Szczecinem, pięćsetki Gardelegen, yy, lot okręgowy to jest Sogel na maraton.
Zachodni, czyli to tak dużo nie przeszkadza. W Niemczech już. Mhm. Mhm. I w tym roku jak ci tam szło? W tej rywalizacji, bo mówisz dziewięćdziesięciu hodowców, tak?
Tak, w tym roku jestem piąty z całości, piąty z pięćdziesiątki. Bardzo dobrze poszły mi loty maratony, leciałem gołębie maratonami, maratony gołębiami rocznymi. Roczna samica pierwsza na maraton dwudniowy, z jednego, z drugiego maratonu trzydziesta dziewiąta na oddział. Także gołębie roczne wylatały mi dwieście koeficjent z maratonu, gdyż były tylko dwa sogle i z tych dwóch sogli mogłem tylko wybierać, więc trzy roczne, dwa na dwa, dwieście koeficjent. Jak dla mnie jest to fajny, fajny wynik, bo, bo gołębie pokazały roczne, że zarówno z wiatrem, jak i pod wiatr sobie świetnie radzą.
Tutaj też popatrzmy, jesteśmy w Brodnicy, a to jest centrum praktycznie, bo proszę mi wierzyć, ja tu jechałem, musiałem przez rynek przejechać, to jest nieopodal rynku, nad ulicą, na ulicy nad Drwęcą, podejrzewam, że ta Drwęca gdzieś tu jest, tak?
Tak, same centrum, tak. W samej rzece, tak, do końca, tam jakbyś sobie przyszedł, to jest koniec działki.
Tam jest, tak, tam jest Drwęca. Ja tu przejeżdżałem właśnie wzdłuż Drwęcy, ale ty masz tak fajnie położone, bo jesteśmy, mówię, w centrum miasta, tutaj praktycznie zobaczmy, jak mamy na wsi, tutaj gołębie mają spokój, tak? Dobrze się lotuje.
A ja wypuszczam gołębie całym rokiem, jastrząb nie bije praktycznie w ogóle, są to jakieś pojedyncze straty.
Widzimy, że drutów, przepraszam, że przerwę nie ma, czyli tutaj nie ma problemu, że uderza.
Nie, nie ma, nie ma. Największy problem jest od jakichś pięciu do dziesięciu lat z gołębiami miejskimi. Zasiedliły się gołębie, między innymi też, które nie powracały z lotów. Jest tutaj na rynku o trzysta metrów prostej linii, jakieś dwa trzy tysiące na, na blokach siedzi na tych, na zamku, tak, no ogromne ilości.
Różnych takich.
Z tym jest ostatnio problem, bo y, młode gołębie, które wyjdą pierwszy raz na dach, y, nie daj Boże coś przestraszy i tak dalej, poderwie, ciężko już później dużo gołębi Tak, tak, dokładnie.
Tam zostaje sobie z nimi. O, zmienia.
Kiedyś to dziesięć lat temu praktycznie nie ginęło nic, a teraz na jakieś piętnaście do dwudziestu procent gołębi yy, zabiera się i po prostu ginie, nie przechodzi.
Mhm. Tutaj mówiłeś, bo my z twoimi gołębiami się stykaliśmy już na wspólnym gołębniku, między innymi kolegi Maćka Wódzika. Teraz powiedz nam, może tam w rodowody widzieliśmy ich, bo one były wystawiane też na aukcję, one tam sobie doskonale radziły. Powiedz, jakich ty gołębie masz swoje, na jakich gołębiach opartą masz hodowlę?
Ja bazuję yy, tak naprawdę na, Na linii jednego gołębia, a z czego on się wywodzi, to ciężko jest to stwierdzić, bo w latach osiemdziesiątych to ludzie nie przykładali takiej wagi do, do rodowodów i tak dalej.
Znaczy to podejrzewam, to na rynku złapałeś, tak?
Nie, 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 absolutnie.
<laughs> Żartuję.
No, dojdziemy zaraz do, do momentu, kiedy ten gołąb powstał i jak. Ojciec założył hodowlę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, więc już dawno, dawno temu. Od tamtego czasu gołębiami lotujemy co roku, co roku zdobywamy bardzo dużo nagród.
A bo ty rodujesz razem z tatą, tak?
Znaczy ojciec już teraz nie lotuje, bo wyjechał za granicę, teraz lotuje sam.
Mhm.
Lotowaliśmy różnie i we dwójkę, i ojciec sam, no teraz ja od pięciu lat lotuję sam i bazuję na jednym gołębiu, siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery jest to samczyk z dwa tysiące piątego roku, czempion regionu Łódź, ósmy gołąb w polskiej kategorii D dwa tysiące osiem i gołąb do dzisiaj płodzi, ma szesnaście lat i tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent gołębi na moim gołębniku jest z tego gołębia.
Z tego gołębia.
Oraz jeszcze z gołębia, również czempiona regionu, również ósmego gołębia kategorii D dwa tysiące siedemnastego roku, czyli, czyli dziesięć lat później. Jest to też gołąb, między innymi po tym lotniku, po, po dzieciach tego, tego lotnika z dwa tysiące ósmego roku. Także ten gołąb dał świetne, świetne, kapitalne gołębie, zarówno na krzyżówkę, jak i prowadzenie w linii. Do dzisiaj, mówię, jesteśmy z tego gołębia zadowoleni, bo dziewięćdziesiąt procent konkursów to, to właśnie z tego lotnika.
I żadnych innych później gołębi takich pojedynczych sztuk nawet nie wprowadzasz?
To były, były, no, były nabywane, wiadomo, od, od y, jakichś... Ja nie kupuję praktycznie gołębi w ogóle z aukcji, to są już po czterdziestu latach znajomości wśród, wśród hodowców. Kupuje się albo się dostaje prezenty, wymieniamy się, tak, z, po na przykład jakichś czołowych gołębiach w, w poszczególnych kategoriach, czy dzieciach y, lotników jakichś, tylko, tylko i wyłącznie na takich gołębiach bazujemy.
Wymienia, wymieniacie się.
Rzadko się zdarza, żeby gdzieś coś kupować y, z aukcji. Ewentualnie swoje gołębie, które, które gdzieś na zachodzie w wspólnych gołębnikach robią, robią dobrą robotę, wtedy staramy się je z powrotem ściągnąć do domu, ale yy, tak, nie ma problemu, możemy pokazać, tak, gołębi jest, gołębi jest dużo, jest ponad trzysta sztuk, także yy, to musimy tak, on tutaj sam jest, tak, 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 tak.
To pokażesz może nam te gołębie też jeszcze? To przejdziemy zaraz. Dobrze. Chodzi mi o te, te takie tego, tego, co te płodzi tego z dwa tysiące. O, to przejdziemy sobie, także zobaczymy. O. A tu, o, tu widzimy, ten gołąb siedzi na posadce.
dwadzieścia,
On tu sam jest tylko?
tak, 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 on jest sam samiczką, tak, tam mam oczywiście siedzi w miseczce samiczka, ona tylko znoszą jajka, yy, cały czas jest król, to jest król tego gołębnika, jest jego dwadzieścia pięć metrów za to, co zrobił, zasługuje i
A on jakieś samice tu mu dokładasz oczywiście. O, to zobaczmy. A to tak zawsze go masz, czy tylko tak po prostu? Aha, czyli to jest po prostu on tutaj cały czas. To ile młodych w ciągu roku masz?
królestwo jego królestwo.
A z jedną, z jedną samicą, czy z kilkoma go parujesz?
Yy, około trzydziestu młodych rocznie. Ten gołąb w ogóle był wypożyczony do Belgii na, na Panderozę, do Borkampa w dwa tysiące ósmym roku. Jeden z, tak, jeden z, jeden z pierwszych gołębi polskich, który był zapłodniany in vitro.
Do doktora Bokampa? Aha.
Belgowie od nas go wypożyczyli na dwa lata i dwa lata był jako gołąb, który był zapładniany in vitro. Jeden z pierwszych w Polsce, to był dwa tysiące.
Znaczy on, z jego było pobierane nasienie i zapładniane.
Tak, nasienie i, i tak, zapładniane w Belgii. Belgowie mają też na pewno, nie wiem czy jeszcze teraz, bo to było w dwa tysiące ósmym roku, jak on został tym ósmym gołębiem w Polsce, tak? On miał koeficjent w kategorii nie, nie dublując lotów. osiem W A, trzynaście B, dwadzieścia siedem C.
Było po pięć, panowie, było po pięć lotów do kategorii, nie jak teraz.
No ty to już in vitro nie robisz nic, tylko tam, tylko po prostu samicę zmieniasz.
Nie, nie, on teraz od zero, no mówię, on jest tutaj.
A jaką samiczkę ma on teraz?
W tej chwili ma y, samiczkę, która y, dała mi y, w tym roku, y, sami, znaczy w zeszłym roku, która, y, w zeszłym roku samiczkę, która w tym roku jako roczna zdobyła trzy pięćsetki i dwa maratony w konkursie.
Pokażmy go może, pokażmy, bo to hodowców to zawsze interesuje, jak taki gołąb wygląda, jakie ma skrzydło, jakie upierzenie.
Tak.
Ja go nie będę łapał, bo ja nie mam aż takiego, że tak powiem, wiedzy, czucia w rękach.
Jest to numer dwa tysiące pięć trzysta czterdzieści cztery w oddziale Rypin, który wówczas liczył dwieście trzydzieści hodowców lotujących.
No.
Ten gołąb na dwadzieścia osiem konkursów zrobił dwadzieścia osiem lotów, zrobił dwadzieścia osiem konkursów przez dwa lata. I z ostatniego lotu przyszedł yy, zaatakowany przez jastrzębia i od tamtej pory już nigdzie nie był w koszu.
Mhm. Roz... Aha, czyli tylko po prostu jest tym reproduktorem takim słynnym.
Jest to gołąb, gołąb na
I co po nim, przepraszam, i te, co ci się tutaj sprawdza, to jest bezpośrednio dzieci, czy to są wnuki bardziej?
yy, bardziej wnuki, chociaż w zeszłym roku yy, jako piętnaście, najlepszego w życiu, jako piętnastoletni gołąb dał Mutka. Yy, pięć na pięć konkursów yy, w oddziale, yy, na dosyć dobrym koeficjencie został trzecim lotnikiem yy, oddziału Rypin, ale akurat tak się stało, że miałem pięć pierwszych lotników w oddziale w zeszłym roku na młode z kompletem konkursów, także akurat to też jego syn.
No, zobaczmy. Dobrze.
Gołąb na szklanym oku, kapitalny samiec, jeszcze bardzo duża żywotność, tak na szesnastoletni gołąb.
No, no tak, no, widać. Tutaj masz tyle miejsca, tutaj obok też widzę gołębie jakieś są.
Tutaj są samiczki, nie, to są wody z bojlera.
Sa no, no, tak patrzę, właśnie słyszę.
Tu są samiczki rozpłodowe, które są już, które są już ro, rozłączone.
No. Tu tak wysoko to fajnie jest, bo tutaj fajnie to tak czuć. O, a tam masz kolegę, może znasz ta, tak?
Tak, nie, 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 tu młodziak taki jeden się dobija wcale nie chce wchodzić do siebie, to tutaj.
A to twój? Aha, twój, twój też, no.
Tak, mój, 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 mój.
Tutaj samiczki są same, tak?
Tak, to są rozpłodowe samiczki.
Widzę tak około czterdziestu samiczek jest, tak? Czy nie, no z trzydzieści.
Yy, no, jeszcze tam kilka jest na gniazdach, jeszcze.
trzydzieści kilka. Mhm. Teraz młode trzymasz jakieś gołębie masz jeszcze? Że siedzą na jajkach czy coś?
Yy, tak, tak, bo wysyłam w tym roku, jak co roku zresztą do Hiszpanii, yy, jakieś trzydzieści czterdzieści gołębi na sezon zimowy.
A na wspólne gołębniki, tak?
Tak, tak, do, do Hiszpanii, do Sewilli.
Mhm. To jakie to gołębniki? To Sewilli.
Yy, derby, to jest derby Superstar, to jest yy, Sevilla bądź Alicante, oni mają dwie, dwie, dwie mieściny.
Tu w Polsce też widzieliśmy, bo twoje gołębie się poznaliśmy i tam oglądaliśmy u Maćka Wudzika w Kosakowie, a jeszcze z jakich innych gołębników tutaj na zachodzie tam korzystasz, niejako wysyłasz gołębie?
Tak. W Polsce korzystam tylko z gołębników w Rogowie i w Kosakowie, natomiast za granicą są to gołębniki.
No Rogowo to masz bliziutko, nie?
Tak, dokładnie, no, blisko. Na, na zagranicą są to gołębniki w Hiszpanii głównie i, i Rumunii, nie? Uważam, że Rumuni też są bardzo, bardzo dobrze zorganizowani i można śmiało gołębie tam wysyłać.
Tak, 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 tak. Mhm. Wysyłać, dobrze. Tutaj popatrzmy. Pokażę się nam jakąś tutaj samiczkę taką.
Tu mogę pokazać yy, piątą lotniczkę Polski kategorii S z zeszłego roku.
O, czyli młode.
Jest to numer gołębia.
I też właśnie z tego jest tego trzysta czterdzieści cztery, tak?
Yy, nie z tego.
Nie, nie.
Pokażę jeszcze jednego gołębia na dole.
Do tego, co mówiłeś właśnie wcześniej?
Tak, tego co dziesięć lat później został również yy, czempionem oddziału.
Te... Mhm.
To jest numer...
No tu jest ta wada, ja przepraszam, że przerwę, bo te obrączki z dwa tysiące dwudziestego roku, one takie płowieją.
A, kiepskie, no już tak, tak.
zero czterysta dziewięćdziesiąt pięć i numer gołębia pięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć.
pięć, tak. pięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć.
Taka nakrapiana białolotka.
Jest to piąta, piąta lotniczka Polski kategorii F dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego roku.
To ile miała koeficjent? Ile?
trzy zero cztery.
trzy zero cztery.
trzy zero cztery.
Mhm.
Jest to samiczka, mówię, pochodząca, yy, jest to dokładnie po wnuczce yy, tego gołębia, którego przed chwilą pokazywałem, czyli po królu, po wnuczce króla i po, yy,
Tak samo jak mówisz król, jak Zbyszek Oleksiak ma tego król, król pięćset czterdzieści trzy.
po wnuczce króla i po, i po cesarzu gołębiu, który, którego zaraz też yy, pokażę.
Aha.
Yy, pokażemy też na dole karty ocen z wystaw, tak żeby koledzy hodowcy widzieli.
Oczywiście. Dobrze.
No to jest, mówię, piąta, piąta lotniczka Polski, a miałem jeszcze w zeszłym roku dziewięćdziesiątą szóstą lotniczkę polskiej kategorii F z koeficjentem trzynaście osiemdziesiąt jeden.
Także widzimy. Dobrze. Kiedy loty się teraz u Was w oddziale zaczynają na młode?
czternastego mamy pierwszy konkurs.
Czyli za, za dwa tygodnie. Także na razie dziękujemy. Przejdziemy wtedy zobaczyć tego cesarza. O, nim przejdziemy tam na dół pokazać tego gołębia cesarza, to tutaj zobaczmy, kolega Radek, to wejdź może pierwszy, pokaż nam. Ja tylko muszę się przytrzymać, żebym nie upadł. O, tu jest gołębnik z, z gołębiami rocznymi, tak?
Tutaj jest to gołębnik lotowy, tutaj leciały gołębie roczne i gołębie dwuletnie. Wszystkie z gołębi rocznych, które są na gołębniku, jest ich dwadzieścia jeden sztuk, są po dwóch maratonach.
Mhm.
Pierwszy maraton był z wiatrem, gdzie prędkość była sto na godzinę. Drugi maraton był dwudniowy, gdzie prędkość pierwszych gołębi była około sześćdziesiąt na godzinę. Więc mi się wydaje, że te ptaki roczne naprawdę w tym roku pokazały klasę.
Mhm.
No.
Tutaj ile masz wszystkich razem?
Yy, tutaj w tej chwili jest nie więcej, bo tam z tyłu są jeszcze takie gniazda.
Z dwadzieścia gołębi, więcej chyba... Aha, z tyłu jeszcze.
Jest w tej chwili tutaj trzydzieści dwa gołębie, bo tyle mi rocznych i dwuletnich zostało po sezonie lotowym.
Cele masz takie na rusztach, takich drewnianych.
Tak, mam tutaj z podwójną półką.
To tak posprzątane masz, bo my przyjechaliśmy, czy to tak codziennie sprzątasz?
Nie, ja y, sprzątam codziennie, zajmuję się gołębiami, y, można powiedzieć profesjonalnie, bo y, czas mi na to pozwala i, i, i finanse na razie jeszcze też, także, także na razie jestem, można powiedzieć, sześć siedem godzin dziennie z gołębiami.
Codziennie? Rozumiem. Jeszcze tak. Dobra. Tutaj przyjaciel czeka.
Tak, jest.
Oczywiście musimy też zejść. No tutaj jeszcze nim przejdziemy, to kolega nam karty pokazuje, ale przy okazji zobaczmy ten taki kącik, gdzie Radek ma swoje tutaj trzyma karmy. Popatrzmy, tu mamy karmy Prima. Widzę, to jest to, to jest Młode Ekstra, faza trzecia, P dwadzieścia dwa.
Tak, w tym roku pierwszy raz właśnie y, korzystam na młode właśnie z karmy Prima, pierwszy raz.
Andrzeja Gazika. Mhm. A tutaj mamy też inne karmy. Widzę, tutaj pootwierane są też Matadora, widzę. O, to Primy to jest też te worki.
Tak, jest jakieś drobne nasiona.
Beyersa widzę też karma. Omega widzę tego yy, Andrzeja.
Kasika, tak jest.
A tutaj masz karty ocen tych gołębi. To pokażmy może.
Tak, go, nie, to tego jednego gołębia, którego za chwilę zaprezentujemy.
No, no, pokaż to tak, o.
Jest to cesarz, który w pierwszym roku swojego, y, można powiedzieć, lotowania, tak, y, zrobił kategorię A y, z koeficjentem dwadzieścia, mówię, pięć, do wystaw jest pięciu, pięciu lotów siadał na oddział, dwudziesty trzeci, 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 dziesięć i szesnaście.
To jest ten z dwa tysiące szesnastego roku. Mhm. Mhm. A on w okręgu Włocławek wtedy latał, tak?
Tak, bo my lotujemy zero cztery dziewięć pięć z okręgu Włocławek.
Mhm. Mhm.
To był jako, jako roczniak.
Tutaj poszedł w kategorii, yy, w kategorii D jako gołąb trzyletni. W kategorii D Sport wylatał czternastą nagrodę w Polsce, trzydzieści osiem koeficjent z dziesięciu lotów.
Mhm.
I yy, tu po tym sezonie zakończył yy, swoje latanie w kategorii E maraton. Cztery maratony yy, z koeficjentem piętnaście, drugi, pierwszy, trzydziesty ósmy, piąty na oddziale.
Teraz już jest tylko już w rozpłodzie.
Tak, jest gołąb, gołąb, jeszcze zaznaczę, że gołąb y, był lotowany przez hodowlę y, Tokarczyk Błaszkiewicz, którzy latali w oddziale zero trzysta dwadzieścia siedem, byli tam przez cztery lata niepokonani we wszystkich kategoriach, mistrzowie wszechwag.
Tutaj przy okazji patrzę jeszcze. Tu też tak popatrzę sobie tutaj, jeżeli tak można, zobaczmy, jak hodowca ma rozpisane woda, karma, wieczór, tabliczka zrobiona, tutaj uwagi ręczne, to mówię, ci uważni na pewno tam się dostrzegą, co tu, tu chodzi.
Śmiało.
Tutaj, ale popatrzmy też jeszcze tutaj właśnie mapa kierunków, ale tutaj masz też jeszcze, zobaczmy, cały ten, wszystko wysuszone, a to tu masz hydrodiarwet, tak?
Mapa jak lecimy, jak prędkość.
To jest, a, to jest na zatrzymanie rozwolnienia.
Tak, tak. Centrum Zdrowia podaje.
No tak, tak, Fly, Vetanimal. Ale patrzę też, masz sól tą kąpielową tego firmy Flyvet, nie?
Tak, mam sól kąpielową.
To jest ten siarczan miedzi, magnezu, to jest bardzo dobra.
Tak, tak. Ja już tą sól y, przywoziłem z Holandii, więc, więc ta sól jest mi dobrze znana.
Bo to są takie, ona jest, nie, nie, o, tak właśnie, to ja tylko przypomnę, jest to sól, która jest właśnie, różni się bardzo od tych wszystkich innych na rynku, gdyż ona nie jest na bazie, yy, nie bazuje na chlorku sodu, takiej zwykłej soli kuchennej, a ba- na bazie siarczanu magnezu i to jest dużo zdrowsze, bo to są te sole angielskie.
Sodu. Tak jest. Podobno jest to zdrowsze.
My możemy w takich firmach Rossmann, sklepach tych kosmetycznych, normalnie sole kąpielowe dla ludzi takie odżywiające, bo one, bardzo, one po prostu mają tą cechę, że nie podrażniają w przeciwieństwie do soli chlorku sodu skóry. Dobrze. Popatrzmy jeszcze, co tutaj za środki używasz, widzę, bo różne masz jeszcze.
To ja no, mam tutaj. To są po sezonie lotowym zostały, można powiedzieć, ta.
Zostały. I to na młode też będziesz wykorzystywał. Beyersa widzę jakieś preparaty?
Yy, nie, na pewno myślę, że na młode to bardzo, bardzo skromnie, ja na młode bardziej lecę natura i tak dalej.
Nie. Aha. Ale Quickor widzę Andrzeja Głazika to jest też no dużo.
Tak, tak, no tutaj produkty, produkty.
I tutaj masz jeszcze, widzę, Wydeksu produkty. No jest tych produktów tutaj y, różnych do dyspozycji.
Mówię, no gołębie, gołębie od czterdziestu dwóch lat naprawdę na... Ojciec latał na bardzo wysokim poziomie, ja zaczynam też, mówię, jakieś y, osiągnięcia samodzielnie też mieć, bo, bo wcześniej to mówię z ojcem mistrzami, mistrzami też byłem, tak, tak.
Robić. Dobra. To co, pokazujemy tego cesarza. Dobrze.
Jeżeli gołąb jest w celi trzydzieści strysamczyk.
Czekaj, przymknę.
Chodź, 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 chodź.
To jest rozpłód, tak? O, tu, tu już jest.
Chodź, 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 chodź.
O. Zobaczmy, tutaj też masz cele. One są podobne do tych, co u góry widzieli. Takie same są.
Tak, tak.
Mhm. Pokażmy skrzydełko.
Jest to zero trzysta dwadzieścia siedem, szesnasty rok, siedemdziesiąt osiem z dziewięćdziesiąt siedem.
Niebieski pstry, taki gołąb. siedem. To jest yy, z oddziału, tego jeszcze z oddziału Wąbrzeźno.
Wąbrzeźno, tak, Wąbrzeźno, bo tam był ten gołąb lotowany.
Mhm.
Mówię, gołąb y, przez tak samo przez dwa lata był praktycznie w oddziale niepokonany A i w okręgu.
I z tego też dzieci się bardzo dobrze sprawdzają, tak?
Dzieci właśnie nie, bardziej, bardziej, bardziej z drugiego bądź nawet i z trzeciego yy, wymieszania, że tak powiem, krwi, ale, ale, no ale gołąb Nawet jakby nic nie dawał, to poprzez to, co osiągnął w swojej karierze, ma dożywocie, że tak powiem.
Rodzi- wnuki? Aha. Tutaj też masz mało tych gołębi. Ile tutaj masz? Ile par? Osiem?
Tutaj nie, tu jest no, szesnaście.
Sześć? Czy wszystkie? Czy wszystkie? Aha, wszystkie masz zapełnione?
szesnaście. Tutaj mam tak, akurat ten sam, co są gdzie indziej, bo to ja mam kilka gołębników rozpłodowych.
Aha, dobrze. Mhm.
Tu akurat teraz są, bo mają takie młode, samiczki są już rozdzielone i samczyki, i samczyki, samczyki tak, po dwa młode na wspólne gołębniki do Hiszpanii.
Mhm. Po dwa chowają teraz, tak? Rozumiem. Dobrze. Coś ciekawego jeszcze masz do powiedzenia, pochwalenia się swojej hodowli?
I jeszcze mogę pokazać, bo to jest tylko jeden, jeden z wielu moich gołębników. Możemy jeszcze iść, iść.
To ile wszystkich gołębi masz w hodowli swojej?
Yy, gołębi w tej chwili z młodymi ponad trzysta gołębi.
Aha, no to masz co robić.
Możemy podać jeszcze taki yy, taką ikonę, ikonę, ciekawostkę, gołębnik strychowy, bo to nie każdy zna, możemy tam wejść, jak jeżeli chcesz, Krzysiu, tam wejść.
Ciekawostkę. To tam u góry fest? Nie, nie, tam nie będziemy szli, bo mnie tak gdzie kolano boli z kostka.
Nie, nie będziemy, nie? Taki klimatyczny, że tak powiem, nie?
Po weselu, po weselu Tomka niestety trochę mnie bolą nogi.
No i tutaj też jeszcze mam gołębie rozpłodowe, boksy rozpłodowe.
Mhm, dobrze, to tam przejdziemy. Tutaj widzimy u Radka tych pomieszczeń jest dużo, ale dzięki temu też, że tutaj są chyba grube ściany kamienne, to taka fajna atmosfera panuje na zewnątrz, jest gorąco, takie duże zmiany i wilgotności i temperatury, natomiast tutaj tak, te, te grube mury stabilizują tutaj, widzę wszystko, nie? O.
Tutaj też są gołębie, gołębie rozpłodowe. Yy, naprawdę
Nie ma żadnego przepełnienia, widzę, bardzo ładnie tu wygląda.
dobrej jakości.
Ja ci powiem, że jak u Andrasa Drapy kiedyś byliśmy tam w Königsbach-Stein, on miał też takie strychowe i on bodaj podobnie to było zorganizowane.
Powiem ci suchutkie, żadnych problemów z chorobami, czy jakieś tam, wiesz, wilgocie grzyb i tak dalej.
Wykorzyst... No właśnie, no. Mhm.
Ja naprawdę, y, może to hodowcy w to nie wierzą, ale ja nie używam w ogóle antybiotyków, jeśli chodzi o jakieś kuracje, odrobaczanie, yy, czy na rzęsiska, czy na żółty guzek. Ja po prostu tego nie robię.
Ale mówisz o gołębiach lotowych, czy o gołębiach, o wszystkich gołębiach?
O wszystkich gołębiach, o żadnych gołębi. Jak sam zajmuję się gołębiami, czyli to jest piąty rok, gołębie nie były ani razu odrobaczane, ani razu nie stosowałem. Yy, Tak, no badam, no Koba tutaj przyjeżdża regularnie, tam rodzina Grzybowskich yy, organizuje takie spotkania i, i są gołębie badane na co pół roku.
A badałeś się chociaż niekiedy? Regularnie, tak? No ja wiem, wiem tam.
Wysyłam zresztą sam kał do doktora Myszkowskiego, do Śląskiego Centrum Analitycznego, yy, co najmniej raz na kwartał yy, z czterech, pięciu gołębników i po prostu nie mam żadnych problemów.
Nie ma tych problemów. Mhm.
No.
Dobrze. Pokażmy.
Stosuję tylko tak naprawdę środki z Centrum Zdrowia Gołębia, które uważam za y, polską bardzo dobrą firmę, bardzo dobrej jakości.
Tak. Vetanimal firma, to tam od nas ze Starogardu właśnie.
Tak. Wszystkie środki, ja już nawet nie będę mówił jakie środki, nie będę nikogo tutaj reklamował, po prostu cała, uważam, firma jest pewny, pewny środek, polski środek sprawdzony, środek nie wiadomo, nie sprowadzony nie wiadomo skąd, bo niekiedy te hurtownie same nie wiadomo skąd sprowadzają te zagraniczne środki.
Masa środki.
No.
Dobrze. Patrzymy sobie jeszcze tutaj. Coś nam pokażesz, jakiegoś ciekawego ptaka, którego tutaj masz, czy to już po prostu tak... To są potomki, potomkowie tamtych dwóch, tak?
Nie, to są, znaczy tutaj to, te na przykład gołębie tutaj to yy, w większości są gołębie, które yy, przeleciały na wspólnych gołębnikach finały, tak, no ten na przykład, tak, no to ten z Hiszpanii ciemny, płowy z Hiszpanii, tutaj jest yy, tak, tak, Groszek to jest, pozdrawiam, pozdrawiam w ogóle kolegę Mariana Szkarza z oddziału zero cztery Piaseczno, to, to bardzo, bardzo, bardzo mile go wspominam, gołębie od niego.
Aha. I ty je odkupiłeś po prostu. Ten ciemny, nakrapiany. Mhm. O, to tak, tak. Ma... Kolegę Mariana to wielokrotnie spotykaliśmy i, i na W G Maz, nie Maz, ten Mazowsze, I też jego gołębie stykaliśmy się u Maćka Wudzika w Kosakowie właśnie były.
Bardzo jego gołębie się u mnie sprawdziły, dostałem takie prezenty, można powiedzieć, się wymieniliśmy gołębiami i samiczka, o, oryginalna samiczka od niego dała mi już jako roczna czternastego asa na y, derby Korabia dwa tysiące dwudziestego na trzy tysiące siedemset gołębi, także to są gołębie, y, które po prostu są bez pary na razie, bo to są gołębie ro, ro, rozdzielone i, i na pewno też część gołębi w tym y, sezonie, tych nawet rocznych i dwuletnich będę chciał po prostu też y, komuś y, sprezentować, czy nawet wymienić najlepiej tak, żeby, żeby może coś ode mnie coś fajnego dostał, ja coś od kogoś.
Mhm. A tutaj co masz za gołębie? Bo tutaj widzę są... Aha. Rozumiem. Sprezentować. Wymienić się. Rozumiem. No myślę, jak podamy numer telefonu pod filmem, to może ktoś będzie zainteresowany, do kolegi Radosława zadzwoni i tam się na pewno jakoś wymienią. Dobrze. Coś jeszcze będziemy?
Dziękuję kolegom. Nie, myślę, że...
Bardzo dziękujemy za pokazanie nam tutaj.
A może jeszcze taka, to ojca tutaj chciałbym jeszcze pochwalić, bo ojciec na przykład miał gołębia w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym roku, który dwukrotnie wrócił z lotu Barcelona tysiąc osiemset czterdzieści osiem kilometrów.
Bo tu jest daleko, to jest naprawdę daleko.
Tak, tak, dwa tysiące prawie kilometrów. dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty, yy, tak, wrócił i w dwa tysiące siedemnastym został na stu dwudziestu kilometrach.
Mhm. W linii prostej. Zgubiony.
Tak, zgubiony.
Tak się zdarza. Także bardzo powodzenia życzymy w hodowli, w lotowaniu.
Ale jest taki gołąb, był taki gołąb.
No my za chwilkę przejdziemy tą, no, przyczepić do naszego samochodu tą przyczepkę, którą tutaj do lotowania zabieramy tam do nas do Czarnej Wody. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Dobry lot dla kolegów hodowców na loty młode. Samych sukcesów.
Dziękujemy. Do zobaczenia. Dobry lot.
Pozdrawiam.